No i sprawdziliśmy, że tak, że są zawody rowerowe i że droga jest zablokowana. No i oni się zbierają, no więc podeszliśmy szybko do nich, żeby ich złapać jeszcze, zanim odjadą, no bo to była nasza ostatnia jakaś deska ratunku. No i ta mama, jak zobaczyła, że idziemy w ich stronę, to od razu tam na nas macha, że chodźcie, chodźcie i oczywiście, że was zabiera.
Mamy taką ucztę na śniadanie, jest wspaniale.
Tam są dwie świnie i się zabija świnie na święta rytualnie. Tu jest słonina z tej świni z zeszłego roku, a tu jest kiełbasa z tej świni.
Mhm. Mhm. A tu jest gospodarz domu tej świni.
To jest dużo pracy.
Mhm.
Krystina i Florian prowadzą sklep spożywczy koło domu, no i pracuje tam też z nimi Bogdan. Mówią, że to jest bardzo ciężka praca, tam po szesnaście godzin dziennie na zmiany, że tylko jedne wakacje w roku i w ogóle, ale że prosperuje sklep, generalnie dobry biznes, pomimo tego, że konkurencja jest duża.
B, B.
B. Jest. A ty Kristina, nasza rumuńska mama. Tak.
Pyszne jedzenie, własny pokój, prysznic, ręczniki, palinkę, psy, koty, zupę na śniadanie z kiełbasą, sałatką, chlebem. Strasznie dużo. I z palinką.